Siema, siema widzowie. Siema, siema. Dzisiaj nagrywamy odcinek ze Stumble Guysa. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Wbiliśmy nasz cel do końca roku czterdzieści subów, więc bardzo wam dziękuję.
Ej.
My jesteśmy dzisiaj z Milkiem cztery trzy siedem i teraz e, zakręcimy spinem.
Siema. Szymon, wiesz, że ty masz czterdzieści siedem subów?
Kręcimy sobie spinem. Jakby, jakby były dzisiaj lagi widzowie, to nie wiem dlaczego, przepraszam. Yy, no. dziesięć żetonów. Więc teraz widzowie yy, robimy tak.
Ja tworzę go tutaj.
Otwieramy tą niebieski ten pakiet. Więc Max kibicuj, żeby się udało.
Dobra.
Coś dobrego.
Nie, nie, żeby było epickie może.
Ładuję. Wykorzystałem swoje wszystkie gemy, widzowie, więc tak, tu musi wypaść coś dobrego, bo to było dla widza.
Epickie. Mm.
Prawie legend... w sensie prawie tam było legendarne, ale fajne, bo na przyszłość bym chciał mieć wszystkie możliwe skiny.
Ja tworzę. Ja stworzyłem grupę jakby co?
Spoko, spoko. Ja tylko chyba... A chyba sobie ubiorę tego. Weźmiemy sobie. Tylko, czek, tylko sobie zmienimy kolor na taki ciemniejszy. Jak nie na taki. Nie, biały nie. Niebieski? Nie, no taki. Taki będzie git. A nie, nie dostosowałem, nie użyłem. Już Max, zaraz się dołączam, już, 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 poczekaj, błagam na mnie. Yy, grupa. Więc widzimy się już w grupie. Dobra, jesteśmy już w grupie, więc jakbyś Milek mógł kliknąć ten magiczny przycisk. Mam nadzieję, że widzowie dzisiaj wygramy. No.
Ja mam Cornela Ka Kana. Kana. Czy tam Roberto Kana. Nie dziesiątka tutaj, jakiś piłkarz to jest.
Aha.
Nie się tam słyszałem.
David nas wczytuje do gry. Wczytywanie, dobra.
Teraz będzie...
Teraz będzie, teraz będzie, teraz będzie. Teraz będzie. Oto ta gra. W postaci mapy.
A to...
Oto właśnie.
Dupło. Nie, dobra.
Jungle Roll?
Nie, flor...
O nie!
Musimy być pierwsi.
Dobra, jestem na drugim miejscu. Trochę lagi są.
Bo trzeba być pierwsi po prostu, żeby...
O ja, ja już nie będę pierwszym.
Ja będę.
Ja nie, nie będę jako pierwszy, ale się dostanę.
Ale jesteś już na tych kulkach, czy ja gdzie?
Nie. Nie, ja dopiero jestem na pierwszym.
Ojej.
Ale dobra, tu dużo, tak jakby... Mm, jestem na tych, tych...
Lagi.
Jestem na trzecich platformach, a ty?
No ja już prawie przechodzę.
A ja myślę, że ja nie przejdę chyba.
A będziecie mnie oglądać?
Tak, będę cię oglądał, będę.
Chodź zobaczymy.
Jest, przedostaliśmy się, dobra. Jak ja nienawidzę tego młota po tych kostkach. O nie, ale się wwaliłem. Ale się wwaliłem teraz w bekę taką.
No dawaj, dawaj.
Tak się wwaliłem.
Dawaj. Jest, udało mi się jakoś.
O, ja się, ja się nie przedostanę chyba.
Ja się przedostanę.
Nie, nie przedostanę się.
Bo oglądasz mnie?
Nie, tak, oglądam cię. Nie przedostaliśmy się, widzowie. Następnym razem, tylko że gramy za sto trzydzieści... sto trzydzieści... Ej, masz... A nie, myślałem, że masz łatwiej, ale dobra, to już... Nic nie mówiłem. Będziemy oczywiście teraz Milka szukać.
Jestem takim...
Tylko, tylko powiedz, yy, pozwólcie, że sobie podjaśnię ekran trochę. Dobra.
O, o, o. Bomber Bane.
O ja. Od razu szukam ciebie.
Ja jestem na tym... Hmm, nie wiem, ja będę...
O, ja mam! Mam. Milusiek osiemdziesiąt pięć.
O.
Ty jesteś tym białym piłkarzem.
Tak. A nie.
Zostałeś bombą.
Oj.
Ło!
O.
Uważaj! Bo już dwie osoby się tak jakby spadły.
O kurde.
Uważaj na bomby, uważaj, uważaj, uważaj. Uważaj, leci do ciebie. A nie, dobra, dobra. Pięć osób.
O ja. O ja, o ja, o ja, o ja. O nie!
Nie, co ty zrobiłeś? Dobra, wyjdź.
Nie.
Czemu? Co ty zrobiłeś, Milek?
Nie wiem. Nie, reklama, o.
Teraz pytanie, czy będzie ponowne łączenie do grupy. Gramy. Typ, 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 typ. Typ, typ, typ. Teraz wam, widzowie, powiem prawdę. Mogę pokazywać twarz już na YouTubie, ale z tego, że mam tableta, to nie będę pokazywał, bo będę, będziemy, będę nagrywał tylko gry.
Tam.
Będziecie mogli mnie zobaczyć u Milka cztery trzy siedem i u, Mik u Mikiego Fortnite cztery jeden sześć jakoś.
No i może kiedyś będzie pięć vlogów. I subskrybujcie mnie na cztery trzy siedem.
Teraz, którą to stronę było? Nie widzę, bo tak dużo osób jest. Dobra, jestem jednym z pierwszych. Ale dobra, już nie jestem jednym z pierwszych. Wywaliło mnie. O kurczę. Wywaliło mnie!
Dobra.
Wygrasz?
Zaczekamy teraz tutaj. Oj, chyba nie. Nie, nie wygram. Nie przedostanę się. Kurczę, ale... A ty się dostałeś?
Mhm.
A ja nie. A my się znowu, widzowie, nie dostaliśmy. Aha, bo my gramy osobne rundy, no tak.
Co tu chciałeś mnie oglądać?
O, odbieramy dziesięć żetonów, widzowie. One się później nam przydadzą.
Pięknie. Ojej, jakie lagi.
Hmm. Też może któregoś odcinka zrobimy opening.
Nie. Co nie?
O nie. Nie wiem, co to jest za gówno. Co to jest? Dobra, widzowie, nie wiem.
Kurde, nie, nie wpadł.
Widzimy się w kolejnej grze. Dobra, widzowie, musiałem zrestartować Stumble Guysa w ogóle. Całego musiałem zrestaur-, zrestaur-, zrestartować. Bo w ogóle był, był taki lag, że... No. Jungle Roll.
Nie jest.
Jungle Roll. Nie jest to najlepsza mapa. Przepraszam, jakby były lagi. Będę musiał to jakoś zrobić, żeby było przynajmniej lepsze oglądanie. Bo jak wy tak macie, widzowie, oglądać, to ja sobie nie wyobrażam. Nie, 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 nie. Nie, trzeba sobie poczekać. Dobra, tu, tu jest taki ten. Takie coś. Takie to jeszcze sobie teraz sobie przeskoczymy na luzie. I pytanie, czy się teraz dostaniemy. Myślę, że się nie dostaniemy. Myślę, że się nawet bardzo nie dostaniemy. No i się nie dostaliśmy. Kurczę, kolejna gra i się prawie w ogóle nie dostaliśmy. Więc trochę lipa. Eee, no. Miejmy nadzieję, że kolejne gry będą trochę lepsze. Nie, nie jak te. Musimy wyjść. Widzimy się w następnej grze. Już nas wczytuje za... Będzie nam losowo, losowało. Fajnie by było, jakby była piłka nożna, bo yy, dawno nie grałem. Tylko żeby nie było R P G. Dobra, to może być ta mapka. Myślę, że się po raz pierwszy jakoś przedostaniemy.
Wie-, uwierzcie mi, widzowie, nie gra się łatwo przy, przy stu pingu. Jak ma się sto pięćdziesiąt pingu, to się nie gra aż tak łatwo. Dobra, to jeszcze nam lepiej zrobiło nawet, że nas uderzyło. Przedostaniemy się, jej, hurra! Ale tak, żeby już nie czekać, wolę tak wskoczyć. Dostaliśmy się. O, żeby było tyle, żeby było jakoś trzydzieści pingu cały czas, to by było git. Najlepiej jakby to było jakoś płynne. Tu, tu, tu. Dobra. Może być. Idziemy na lewo od razu. Oj, oj, oj. Nie przedostaniemy się, widzowie, bo tutaj zadział się bóg. W sensie ogólnie się ześlizgnąłem, bo przy-, mam sto dwadzieścia pingu, a tak to bym się nie ześlizgnął. Lepiej sobie przejść tak. Przedostaliśmy się? Zaliczy nam? Zaliczy nam. Dobra, dostaniemy się, dostaniemy się, dostaniemy się. Albo się nie dostaniemy. Nie, jakbym nie skoczył, to bym się dostał. Jakbym nie skoczył, to się nie bym dostał. Dobra, nas już widzę, wczytuję. I to będzie ostatnia y, gra jak na ten odcinek. No, przypadkiem cięcie zrobiłem. Jesteśmy już w grze. I mamy pechowo nasze miejsce ostatnie. O nie, nie przedostaniemy się. Nie przedostaniemy się. Oj, przepraszam, jakby teraz było głośno. Kurczę, już lepiej, żebyśmy wtedy spadli. Ogólnie to się przedostaliśmy, ale się ogólnie tak nie przedostaniemy. Tak, żeby się przedostać i się zakwalifikować. Dobra, poczekam, aż tutaj ten wskoczy. Poczekam, skoczę. Dobra, jest git. Jest bardzo git.
Jest bardzo, bardzo git. Tu się bardzo dużo osób z, z, o ja. Nie jest bardzo, bardzo git. Nie dostaniemy się. Kurczę. Nie, dobra widzowie. Żegnajcie. Więc pa.
Ania. Co tam?